BM-ki, panie, nie oszukasz. To nie Dacia, ani Opel. Pomimo tego, że korekcje, które są najłatwiej dostępne w większości aplikacji, są idealne dla wszystkich 6 wtrysków, no powiedzmy, że idealne, troszeczkę może zawyżone ze względu na oryginalny jeszcze stary korek oleju, gdzie leciutko się popuszcza ciśnienie, no jest po prostu nieszczelny dekiel, no nieważne. Wszystkie 6 są jako tako fajne. To ta wartość, o której powiem następnym razem, dla wtrysku numer 6 jest najwyższa. A czemu tak? Bo ten wtrysk ma 12 lat, a wszystkie pozostałe są zupełnie nowe. Mamy 3,5 tysiąca obrotów i tak jak mówię, MSV 81 nie oszukasz, ni chuja. Po prostu musisz zmienić wtrysk i wtedy będzie idealnie. To samo dotyczy czasu otwarcia wtrysku. Doskonale to widać wszystko w programach typu ISTA, INPA. Bitul tego nie pokaże, ale niestety jest koniecznością dla każdego posiadacza BM-ki serii E. Mamy już do czynienia z samochodem kilkunastoletnim. I powiedz mi, drogi kierowco, co zrobisz, jak pojedziesz z laską do lasu i wyskoczy ci nagle, kurwa, jebana choinka. To co, zadzwonisz po mechanika? Wyciągniesz z bagażnika laptopa i będziesz odpalał INPę ISTę? Będziesz się pierdolił z kablami? Nie, po prostu musisz mieć pełnego bitula, który ci na szybko zdiagnozuje, co jest grane. Niestety 200 zł w plecy, ale masz święty spokój. Tak jest. Jak jesteś użytkownikiem N53, N43 albo N54, to co? To tak wygląda 60 tysięcy złotych. Musisz przyjść do mnie i kupić wtryski, bo dopóki nie kupisz nowych, oryginalnych wtrysków, to nie pojedziesz. Życie. Życie.